Spoko, to dojdziesz do wprawy. Pamiętasz ten moment, kiedy przestawałeś być tym takim... Tu powinienem mówić. Pamiętasz ten moment, kiedy przestawałeś być takim mocno zaangażowanym nastolatkiem słuchającym muzyki, a przechodziłeś tą fazę robienia?
Wiesz co, u mnie faza robienia była jeszcze bardziej zaangażowana niż faza słuchania chyba tak naprawdę. Czyli ja nie wychodziłem z tego zaangażowania jako słuchacz i wchodziłem w zaangażowanie artystyczne, tylko to się wszystko jakoś tak zrobiło mi się taki multi-combo z tego, że...
Aha. I ty sobie nie potrafisz wyobrazić takiej sytuacji, w której trzydziestokilkuletni mężczyzna, żonaty, który ma tryliard różnych zajęć i obowiązków, kupuje raz na 19 miesięcy płytę albo gdzieś tam ją dostaje pod choinkę i jej słucha i tak przy tym jeszcze se koszulę wyprasuje, tam ziemniaki obierze.
Mhm. No nie. No nie, właśnie nie. Znaczy wiesz, ja też sobie mogę koszulę poprasować przy dobrej muzyce, czy ziemniaki obierać, co nie znaczy, że traktuję ją przedmiotowo, wiem, co masz na myśli. No nie, nie potrafię, no co ty. Moje życie jest sprofilowane, ja jestem...
Na przykład nie potrafisz wyobrazić, jak taki typ, jak mu wpadnie twoja na przykład ostatnia płyta w łapy, to wiesz, co się dzieje, nie?
Mhm.
Czy to wywołuje jakieś emocje, czy to powoduje jakąś, nie wiem, retrospektywę, jakieś przypominanie sobie starszych rzeczy, tego właśnie jak byłem nastolatkiem, jak muzyka była czymś ważnym, istotnym, tak? Czy po prostu lecisz po prostu w trakcie żucia kotletu, tak? Sobie kręcisz się w odtwarzaczu.
Wiesz co, ja jestem, wydaje mi się, że mam jakąś taką idealistyczną naturę i duszę, ale już dawno zrozumiałem to, że no, przynajmniej połowa to jednak będzie to żucie kotleta. No, taka jest prawda, ludzie tak odbierają muzykę. Jestem w pełni tego świadomy. A dlaczego? Dlatego, że ja odbieram ją zupełnie inaczej niż powiedzmy ten Marian czy tam Stefan, o którym powiedziałeś, bo on ma inne priorytety, wiesz, właśnie inne paradygmaty trochę. Inaczej powyznaczane życie, ale mam nadzieję, kurczę. Miałem trochę takiej sytuacji. W ogóle poznaliśmy świetnego gościa w Krakowie, taksówkarza.
Aha.
W ogóle historia jest strasznie, strasznie złożona, ale ja wiem, że na potrzeby CGM-u to takie historie się przytacza.
No to dawaj.
Zazwyczaj.
A to nie było tak, że sobie to przygotowałeś wcześniej?
Nie. Znaczy historię? Nie przygotowałem historii, ale numery mam zapisane, możesz podzwonić, wiesz, mogę ci potwierdzić. Byliśmy u DJ-a Przeplacha z moją żoną, zabraliśmy naszego synka, to była sroga zima w ogóle, przesrana ostatnia zima, mrozy rzędu minus 30. No i samochód tam zaczął odmawiać posłuszeństwa z racji tych wysokich mrozów. No i przyjechał taksówkarz, który przywiózł Izę, bo Iza miała zdjęcia, przywiózł Izę, zaczął nam pomagać przy tym samochodzie zupełnie bezinteresownie, wydzwonił swojego kumpla mechanika. No naprawdę niesamowite zamieszanie, wiesz, ludzie życzliwi, serdeczni i w ogóle do dzisiaj się znamy, za każdym razem jak jesteśmy w Krakowie, to się widzimy, wiesz, To jest nasz wyjątkowy szofer krakowski i tak dalej. No i dałem mu płytę. Stary, i to jest gość, który jest okrutnie zajarany. Mało tego, słucha.
Ale to był taki typowy, za przeproszeniem, wiesz, z wąsem taksówkarz.
No nie, no nie, no nie, nie z wąsem, nie z wąsem, nie z wąsem, ale nie osiemnastolatek na stażu, wiesz, w korporacji, tylko już taksówkarz, wiesz, no, na dorobku.
Znaczy to mówię stereotypowo opowiadam.
I powiem ci, że kurde, no, jest jedną z wielu osób, a przytaczam jego, bo jest niesamowitym gościem, z takich starszych, którym dałem płytę. I też wiem, że wiesz, że to, co robię, nawet wiesz, ktoś tam mógłby zaraz tutaj się do refrenów śpiewanych przyczepić i tak dalej, ale one nie są na nutę nostalgiczną, nadburzańską, tylko wiem, co robimy, ale wiem, że to też nie jest materiał, który, wiesz, który ma szansę być takim household name i tak dalej, ale on trafia, nawet do przeróżnych ludzi w przeróżnym wieku on trafia, dlatego, że ma uniwersalną wymowę, ja o tym wiem, bo też zależało, widzisz, zależało mi, w przypadku tego krążka zależało mi bardziej na zrobieniu albumu, który będzie uniwersalny w emocjach i wymowie, niż będzie miał wersy z poczwórnym dnem i pokazywanie, jak to bardzo ja jestem technicznym MC, truskulowym i tak dalej, i tak dalej. I może dlatego właśnie, wiesz,
Miałeś feedback jakiś potem od tego taksówkarza? Dobrze, czekaj, muszę się pożegnać.
cały czas.
Dziękuję ci bardzo, trzymaj się.
Do zobaczenia. Bardzo miło. Dzięki.
Miałeś, jaki był, co ci powiedział? Jak zadzwoniłeś, oddzwonił, nie wiem.
Wiesz co, ale to on jest z kolei generatorem kolejnych historii, bo już była jakaś. Cześć, powodzenia.
No to cześć, dobra.
On jest generatorem jakiejś kolejnej historii w ogóle, bo wsiadali jacyś studenci do niego i wow, z jakiego radia pan słucha, nie? Gdzie tu u nas w radiu leci Tetris, nie? I okazywało się, że on ma płytę, jacyś niebowzięci ludzie w ogóle, wiesz, jakieś takie przeróżne historie związane z tym, że on jeździ tą taksówką i słucha tej płyty.
Fajny temat na storytelling taki, wiesz.
W ogóle feedback jest taki, że on po prostu za każdym razem, jak jesteśmy w Krakowie, ten człowiek jest i woził nas, był nawet z nami na domówce, stary, tylko po to, żeby posiedzieć w ogóle, dowiedzieć się, kim naprawdę jesteśmy dalej. Zaprzyjaźniliśmy się i to jest jedna z wielu osób, które, wiesz, dzięki... Ja właśnie cieszę się, wiesz, bo przez ten krążek ja naprawdę i przez tą ilość koncertów, a to nie tylko koncerty, bo wyjazdów jest w cholerę, miałem okazję poznać wielu zajebistych ludzi, takich zwykłych zupełnie, wiesz, nie nikogo ze sceny, ani związanych jakoś, wiesz, branżowo, tylko z normalnych, zajebistych ludzi i to mnie cieszy najbardziej, że wiesz, że właśnie, kurde, może kiedyś te światła zgasną, ja sobie pojadę do Krakowa i zadzwonię i powiem: siema Arnold, jedziemy gdzieś, kurde, razem, dawaj taksówę. Wiesz, co chodzi? Fajne, fajne życiowe takie sytuacje, no. I przede wszystkim, kurde, uczę się entuzjazmu, bo widzę, że wiesz, że ten entuzjazm
Fajnie, wiesz, ja sobie rzadko zdaję sprawę z takich historii, tak, ale faktycznie, wiesz, jak się muzyka przekłada na życie takie po prostu, nie?
to jest mnóstwo takich historii zakulisowych. Okej, dobrze. Chcesz
No, pewnie, oczywiście.
kolejną historię a propos osoby? To też jest gość, który jest jakieś 5 lat ode mnie starszy, może więcej. Akurat on mieszka w Warszawie, ale pochodzi z Siemiatycz. Siedzę pewnego wieczora w domu, Dzwoni telefon, patrzę, wiesz, mam gościa zapisanego, bo on jest w ogóle przy jakimś tam związku takim motorowym się zajmował czymś tam, robiliśmy kiedyś charytatywną imprezę dla naszego przyjaciela, który nieszczęśliwie skoczył do wody i trochę smutno, no, na smutno się to skończyło. Pozdrawiam, życzę zdrowia, ziom. No, dzwoni ten gość, patrzę, mam zapisanego go w telefonie, odbieram telefon, mówi, słuchaj, znalazłem pendrive. Na pendrive'ie są zdjęcia twojej żony. Wiem, jak to brzmi, ale to były normalne zdjęcia. I jakaś tam umowa i tak dalej, i tak dalej. Odwiózł mi ten pendrive, oczywiście jak się mogłem odwdzięczyć, dałem mu płytę. Gościu po 2 dniach dzwoni, że jest zachwycony, wiesz, albumem w ogóle super, nie spodziewał się, bo on w ogóle nie jest, wiesz, nie jest hip-hopowy i tak dalej, i tak dalej. Więc takich historii jest naprawdę mnóstwo, a wiesz, też wiem, że to nie jest jakaś tam kurtuazja tych ludzi, tylko naprawdę zajarani dzwonią, wiesz. I fajnie, już nie mówię o młodszych, nie, bo wśród młodszych to normalne. I widzisz, dlatego mówię, że to może i trochę łechce, trochę łaskocze, tak fajnie, zajebiście, zrobiliśmy coś fajnego.
Ja wymyśliłem w ogóle sposób na promocję materiału, wiesz, na promocję płyty.
Hmm?
Wyobraź sobie, <clears throat> możecie to w Uptownie zrobić, nie ma problemu. Bierzecie kartonik, 15 płyt, idziecie przez miasto, wybieracie najbardziej nieoczywistych gości, którzy mogliby być zainteresowani i podchodzisz, człowieku, to jest moja płyta, dam ci ją, tylko daj mi słowo, że jak już przesłuchasz ją dzisiaj, jutro, za tydzień, to zadzwonisz do mnie.
Hmm? A, i jaki feedback jest, tak? W sensie... Mhm. No, to jest, wiesz, głęboka woda.
I nagrywacie to, co ktoś może oddzwoni, tak? Nie wiem, jedna, dwie, może trzy osoby oddzwonią.
No, głęboka woda, wiesz, jest jakiś tam ryzykowny dość, ale...
No ale jak wydajesz płytę, jak już kończysz materiał, jak on już się tłoczy, no to już tracisz nad nim kontrolę, to już poszło, to już wiesz.
Ja w ogóle miałem karkołomny pomysł na zrobienie epki, bo chciałem... Znaczy nie zrobię tego, więc mogę się wysprzęglić. Chciałem zrobić coś takiego, żeby ogłosić tytuł płyty już, producentów, jaki będą gości i patrzeć na reakcję ludzi, na komentarze, na, wiesz, ten rumor cały, który się tworzy wokół tego i nagrać płytę o tym. Czyli sprzedać ludziom płytę, której nie ma i nagrać płytę o tym, co się dzieje, kiedy powstaje płyta. Ale wiem, że tego nie zrobię, bo to było w naszych realiach zbyt ryzykowne. Z poligrafią, tłoczeniem i tak dalej, i tak dalej. No, ale to też ciekawy patent.
Bo mogłoby. To fajne. A może temat na film?
O właśnie, kurczę, no to też coś, kierunek taki, co mnie gdzieś tam pociąga, ale wiem, że jestem łakiem, no, jeszcze jestem łakiem.
Kręci?
Na razie coś tam dogryzam jakoś te scenariusze we własnych klipach, ale to jeszcze nie to, to jeszcze, wiesz, za fascynacja.
Ej, no wiesz, no nie od razu Irak zbombardowano, nie?
No tak, ale wiesz, znam ludzi, którzy naprawdę kino mają w małym palcu i musiałbym się postarać, żeby no, grube disy się nie posypały z ich strony.
Ej, nie przesadzaj, to wiesz, do odważnych.
Ale chciałbym coś kiedyś zrobić, tym bardziej, że mam jakieś tam przygody z teatrem i z takim...
A to tego nie wiedziałem absolutnie.
No mam, wiesz co, bo prawda jest taka, że to ja w jakimś wywiadzie ostatnio powiedziałem, że Tak analizując zachowania ludzi właśnie, to ja mam wrażenie, że ja na tej scenie się dopiero pojawiłem. Jakbym był stary, wiesz, ta cała przeszłość podziemno, freestyle'owo, mixtape'owo, jakaś tam epkowa, że to tak naprawdę, znaczy ma potężne znaczenie. Ale że wraz chyba z tym kolejnym przypływem, że tak powiem, no się, dla wielu się ja też wyświetliłem, jakoś tam pojawiłem i wcale mnie nie dziwi, że ludzie, nawet widzisz, ty nie wiesz, nie? No bo no, okej, coś tam robiłem do tej pory, wiesz, jak nie robiłeś takiego researchu, który polegał na tym, że naprawdę gdzieś tam się wczytać i ogarnąć materiały, ale no właśnie, ale po co robić taki research, skoro ja się sam wysprzęglę?
Wiesz, no. Ale po co? Przecież ty mi wszystko powiesz.
No. Miałem przygody w Białymstoku. Zajebista inicjatywa w ogóle. Morosofus to się nazywało, z bardzo fajnymi ludźmi. Druga to Metropolis, a to już była taka duża, wiesz, duże, wielkie przedsięwzięcie. To wiesz, połączenie elementów kultury ulicznej, tylko że fajnie, bo miałem okazję brać w czymś, co nie było próbą przeniesienia, wiesz, no to zbierzmy trochę tych hip-hopowców, zabierzmy ich do teatru, pokażmy, że oni też mogą. Tylko naprawdę w tym były jaja i trudno mi to streszczać, bo znowu mi się rozgadał na kolejną godzinę. Ale jak ktoś jest zainteresowany, to research właśnie googlowski, wiesz, Morosofus, Metropolis, tam się udzielałem i fajnie, i te doświadczenia z teatru też były fajne, bardzo, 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 bardzo.
I one się przydają teraz?
Pewnie, że się przydają, bo każdy, wiesz, każda bytność na scenie, każde zmierzenie się z tremą, a szczególnie w różnych warunkach, rzutuje później na to, wiesz, na to, jak się zachowujesz na scenie w zupełnie różnych innych warunkach. No. Ale chyba największa trema była na kempie. Jak graliśmy pierwszy raz na kempie i graliśmy na main stage'u od razu, to... O, Hulk, wiesz, Hulk.
To wiesz co, ale to wiesz co, kurna, aktorzy na niwie muzyki odnoszą takie długofalowe sukcesy. Spójrz na Jaggera.
No, całkiem, całkiem niezły przykład. No. Tak się do takiego wieku jak Jagger trzymać, to
Za chwilę 50-lecie pracy twórczej, że tak powiem.
całkiem niezła historia. Ja nie wiem, jak oni... Ja słyszałem te słynne jakieś tam plotki, że oni w latach 70. to przetaczali sobie ponoć całą krew w Holandii.
Cuda były.
Tak. I patrząc na to, wiesz, ja gram po te 2-3 koncerty w weekend, a wracam już jak pies ubity i zastanawiam się, a ich trasy, wiesz, jak to wyglądało.
Najlepsze proszki mieli pewnie, wiesz.
Tak, wiadomo, że oni tam sobie, wiesz, postu nie wprowadzali. O, więc tylko pozazdrościć takim panom tak naprawdę.
Dobra, ile masz w rękawie scenariuszy jeszcze do klipów?
Wiesz co, no zamknąłem tą trylogię do lotu i prawda jest taka, że ja w ogóle nie miałem pewności, czy nam się uda 3 klipy zrobić, wiesz, no bo i jakieś tam zaplecze finansowe, znaczy finansowe zaplecze to wiem, że chłopaki z Uptownu zrobiliby wszystko, żeby te klipy były, ale ja też wolę, żeby mój materiał pracował na mój materiał, żeby to nie było jakieś tam, wiesz, gdzieś tam wysupłane, wyciągnięte skądś, tylko żeby było to wygenerowane przez moją pracę. No i udało się zrobić 3 klipy, wiem, że możemy zrobić więcej, ale nie chciałbym kontynuować tej formuły filmowej, że tak powiem, trylogii, bo ona moim zdaniem została zamknięta i wyczerpana. Mam jakieś pomysły na kolejne klipy, ale
Znowu się nie będę się wysprzęglał, tak?
mam jeden pomysł na jeden konkretny numer z tej płyty. Jeszcze chcę zrobić jeden konkretny klip z zupełnie innymi ludźmi i zupełnie z ludźmi niezwiązanymi ze sceną hip-hopową, a bardziej ze sceną fashion modelingu i tak dalej. Ale nie fashion modelingu, wiesz co chodzi, tylko z ludźmi, którzy naprawdę też mają i sprzęt, i możliwości, i wizję, i konkretne pomysły. Nie powiem, który numer, bo to na razie w powijakach jeszcze wszystko jest, ale chciałbym coś zrobić, coś innego też konkretnego. No.
Kurwa, ty jesteś chory na tworzenie.
Wiesz co, w sumie tak, no. Ja czasem jestem takim gburkiem, wiesz, który siedzi. Nie jestem taki rozgadany i entuzjastyczny jak tutaj.
Nie, nie wyglądasz.
Czasem jestem takim gburkiem. Ale wiesz co, ja zauważyłem ostatnio, że ja jak coś robię, to jest w sumie trochę niebezpieczne. Jak coś robię, to jestem, od razu łapię tą, wiesz, dobrą, dobrą energię. Ja na przykład nie nagrywam przez tydzień.
Ej, no to zdrowe jest.
Jak nie nagrywam przez tydzień, to już chodzę wkurwiony. Po prostu w naturalny sposób chodzę wkurwiony i mam wrażenie, że nic nie zrobiłem, chociaż robię mnóstwo rzeczy non-stop. Bo wiesz, listy to do są bardzo długie i tylko odkreślam te punkty rzeczy, które muszę zrobić, ale jednak właśnie, wiesz, tworzenie jest chyba podstawą, fundamentem tego wszystkiego. I kurczę, jak nie zrobię, to jestem zły, no to jak z jedzeniem, wiesz, jak nie zjem, to jestem zły, prawda? Czyli to jest jak jedzenie, jak... Faktycznie, to jest taki duchowy żołądek, napełnianie duchowego żołądka, wiesz co?
Karmą.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Karmą. Duchową strawą.
Do esencji, tak, dokładnie.
No, dziękuję, że mnie doprowadziłeś do tego punktu.
Dziękuję ci bardzo, dziękuję bardzo. Polecam się.
<laughs> No. I myślę, że się szybko zobaczymy, bo to jak jesteś chory na to tworzenie, to...
Polecam się.
<laughs>
Tak.